Dzień dobry Państwu, oto kolejny odcinek Pozwól, że Ci przeczytam. Kontynuujemy przygodę w The Thaumaturge i z tego miejsca chciałbym serdecznie pozdrowić i podziękować ekipie Fool's Theory. E, otóż podobno, przynajmniej część ekipy słucha tych odcinków, więc umrę szczęśliwy i jestem zaszczycony. Także gorąco pozdrawiam, e, trzymajcie się i kontynuujemy czytanie. Teksty. Tygodnik Kraj. Zmiana warszawskiego generał gubernatora. Dziś ogłoszony został rozkaz najwyższy z dnia dwudziestego ósmego sierpnia. Generał gubernator warszawski, dowodzący wojskami Warszawskiego Okręgu Wojskowego, generał adiutant Maksimowicz, uwolniony zostaje od obecnych obowiązków z pozostawieniem w godności generał adiutanta. Na jego miejsce mianowany zostaje pomocnik dowodzącego wojskami Warszawskiego Okręgu Wojennego, generał adiutant Skałon. Kurier Warszawski. Przyjazd najjaśniejszych państwa. W chwili, gdy niniejszy numer kuriera znajdzie się w rękach czytelników, Warszawa witać będzie w swych prastarych murach najdostojniejszych gości. Najjaśniejszy pan Mikołaj drugi, cesarz Wszechrosji, król Polski i wielki książę finlandzki oraz najjaśniejsza pani cesarzowa Aleksandra Teodorówna dziś po południu przybywają do naszego miasta. Odwiedziny Warszawy przez parę monarszą przypadają obecnie po raz pierwszy i na tę od dawna oczekiwaną i radosną uroczystość miasto nasze odświętną przybrało dziś postać. Ulice przystrojone są festonami kwiatów i zieleni, zaś na całej przestrzeni, przez którą przejeżdżać ma orszak monarszy, gromadzą się tłumy, by złożyć najjaśniejszym państwu hołd ze strony Warszawy i całego królestwa, a wraz z tym hołdem czci wiernopoddańczej z serc Polaków płynie do podnóża tronu ciche echo gorących pragnień i trwałej otuchy. Źródłem owych uczuć są słowa najjaśniejszego Pana, który w manifestach najwyższych raczył wskazać jako swój cel główny zapewnienie szczęścia wszystkim swym wiernym poddanym i chęć przeniknięcia potrzeb wszystkich wiernych poddanych. Te łaskawe słowa monarchy stały się dla mieszkańców Królestwa Polskiego zaraniem otuchy.
W imię też owej otuchy ludność polska pod berłem rosyjskim radośnie wita dzisiaj najjaśniejszego monarchę. Ufna, że przeniknięte będą istotne jej potrzeby i w tej ufności czerpiąca gotowość do obywatelskiej i państwowej posługi. Kurier Warszawski, dodatek wieczorny. Kurier Warszawski. Publikujemy wieści o zamieszkach, które przerwały dzisiejsze przemówienie najjaśniejszego pana, cesarza Mikołaja drugiego. Chwilę po tym, gdy miłościwy cesarz ogłosił Georgija Skałona nowym generał-gubernatorem Warszawy, grupa wichrzycieli zaczęła wykrzykiwać hasła hańbą okrywające usta. Pomimo wzmocnionych patroli doszło do przepychanek. Żandarmom udało się jednak szybko opanować sytuację. Kilka osób zostało rannych, w tym dwóch trójkowych, którzy przybiegli na pomoc. Trzydzieści osób oskarżonych o zakłócenie porządku i wszczynanie burt zawieziono do aresztu. Kurier codzienny. Tragedia na Marszałkowskiej. Zawalona kamienica przyczyną śmierci kilku osób, w tym szanowanego warszawskiego przedsiębiorcy Stanisława Szulskiego. Nikt nie wie, co było przyczyną katastrofy. Zła konstrukcja budynku, czy może planowany atak? Wiadomo tylko, że nie można było tego przewidzieć. Szok i niedowierzanie. Kamienica zamieszkiwana była przez cztery rodziny. Dziś wiadomo, że trzy z nich są w żałobie z powodu straty bliskich. Bogusławscy stracili córkę. Małżeństwo Grodeckich straciło życie pod gruzami. Zginął również Franciszek Końskowolski, właściciel składu fabrycznego wózków dziecinnych i pościeli. Sprawa jest badana przez stołeczną policję, a mieszkańcom zalecana jest ostrożność w spacerach ulicami miasta. Kurier codzienny, numer wieczorny. Nekrologia. Na cmentarzu w Montmorency złożono w niedzielę do grobu zwłoki zasłużonej literatki i obywatelki świętej pamięci Seweryny Duchińskiej. Trumnę wśród deszczu odprowadziła garstka rodaków. Pogrzeb odbył się bardzo skromnie. Stosownie bowiem do życzenia zmarłej, sumy przeznaczone na wieńce złożone w kasie Towarzystwa Dobroczynności imienia Klaudii Potockiej. Świętej pamięci Antoni Pszczeliński, emeryt lat dziewięćdziesiąt jeden. Świętej pamięci Barbara Czekała, lat czterdzieści pięć. Świętej pamięci Stanisław Szulski, przedsiębiorca, lat sześćdziesiąt trzy.
Warszawskie Przedsiębiorstwo Pogrzebowe M. Tyszka. Przedsiębiorstwo załatwia pogrzeby ekshumacyjne i przewozy zwłok. Skład fabryczny trumień metalowych i drewnianych, kapelusze żałobne, krepy i wielki wybór przedmiotów w zakres żałoby wchodzących. Kurier codzienny. Ogłoszenia. Okrycia, kostiumy, suknie wykonywam według najświeższych modeli, w które zaopatrzyłam się w Paryżu. Polewska, Marszałkowska sto pięćdziesiąt. Warszawskie Towarzystwo Muzyczne zaprasza na koncert w salach redutowych pod batutą Ciborsowska, Glasówna, chór mieszany. Kurs z jodu dla młodzieży J. Przyłuski, Żurawia dwa. Nowiny. Ogłoszono najwyższy ukaz w sprawie języka wykładowego w szkołach prywatnych Królestwa. Manifestacje w Berlinie Morawskim. Znany taumaturg nie żyje. Ciało Rajmunda Kinleya znalezione w pobliżu Tower Bridge. Na krążowniku austriackim Panther wybuchł bunt załogi. W Kopenhadze odbyła się narada ministrów duńskich w sprawie kandydatury księdza Karola na tron norweski. Czas na książki. Dziennik księdza Oblata. Mówią, że każdy naród ma własne demony, własne widziadła, mary i koszmary, tworzone po to, żeby wziąć w karby niegrzeczne dzieci. Ale ja zszedłem pół świata, niosąc Słowo Boże i poznałem prawdę. Te demony, biesy i czarty, przez Boga przeklęte, są prawdziwe i są wszędzie. W dalekiej Syrmii ludzie szeptem wymawiali to imię, Bukawak. Okrutna bestia, której obecność niesie gniew i nakazuje ludziom zadawanie gwałtu bliźnim. Powiecie, bajka, ale ja widziałem Bukawaka. Tu, w Platigorsku, słyszałem zgrzyt jego łańcuchów, czułem kły wbijające się w moją szyję i szarpiące każde włókno mojej duszy. I czułem furię, jaką niesie ze sobą ta zmora. Gniew, od którego nie ma ucieczki, smak krwi w ustach, którego nie wymarze żadna modlitwa. Oby święte mury kościoła oblatów powstrzymały te bestie. Najświętsza Panienko, miej mnie w opiece.
trzysta sześćdziesiąt pięć obiadów za pięć złotych przez Lucynę C. Kapłon lub pularda z serdelami. Oczyszczony i oskubany póki ciepły kapłon, biorąc do użytku, osmolić nad ogniem z reszty piór i sypłów. Podroby odrzyna się używając je do rosołu, płucze, soli wewnątrz i zewnątrz i piecze narożnie, oblewając masłem. Na dopieczeniu kładzie się wewnątrz sporą łyżkę masła serdelowego, posypuje po wierzchu bułką tartą, rumieni i polewa masłem z ciekłym na patelnię. Jeżeli nie ma serdeli, można włożyć kawałek masła z pieprzem. Można także masło serdelowe włożyć w kapłona, gdy już na półmisku leży. I tym smakowitym akcentem zakończymy, bo przyznam, że zgłodniałem na samą myśl. Choć nie do końca umiem sobie wyobrazić, jak taka potrawa mogłaby wyglądać. Dziękuję Państwu za dziś. Zapraszam do śledzenia kanału i do słuchania kolejnych odcinków. Do usłyszenia.